Lęk, choć jest nieprzyjemnym odczuciem, to jednak jest naturalnym i koniecznym elementem życia każdego człowieka. Lęk zmienia nasze reakcje, wpływa na ich szybkość, no i dzięki temu w różnych sytuacjach możemy adekwatnie zareagować. Na przykład dzięki takiej szybkiej reakcji możemy uniknąć jakiegoś wypadku drogowego. W przeszłości oczywiście lęk też miał podstawowe znaczenie dla przetrwania człowieka, no i umożliwiał albo ucieczkę, albo jakąś reakcję polegającą na podjęciu walki, wyzwoleniu agresji. Jednak czasem zdarza się tak, że lęk wymyka się spod kontroli i przynosi danej osobie więcej szkody niż pożytku. Dzieje się tak wtedy, kiedy no, te reakcje lękowe przeradzają się w panikę, występują zbyt często, są nieadekwatne, występują w takich sytuacjach, kiedy nie ma ku temu jakichś większych podstaw. Lęk, który dezorganizuje życie człowieka, może przybierać postać takich przewlekłych stanów lękowych, ale także bardzo gwałtownych napadów paniki, jakichś gwałtownych reakcji. Taki napad paniki może trwać od kilku minut do nawet kilku godzin. Jest to właściwie jedno z najbardziej nieprzyjemnych przeżyć, jakie może spotkać człowieka w ogóle. Podczas takiego napadu osoba ma poczucie, że wariuje, że traci nad sobą kontrolę, że stanie się zaraz z nią coś strasznego, że umiera lub za chwilę umrze. Towarzyszą temu bardzo silne objawy fizyczne, jest to drżenie, pocenie się, często mdłości, kołatanie serca. Takie napady mogą pojawić się no, bez żadnej konkretnej przyczyny. Osoba nie jest w stanie przewidzieć, że coś takiego się tego dnia stanie. Tak więc może ją to spotkać, kiedy jest sama w domu, może także stać się to w autobusie, w jakimś miejscu publicznym. Oczywiście wtedy konieczne jest podjęcie jakiegoś leczenia. Stosuje się tutaj farmakoterapię, psychoterapię, choć jakiś pojedynczy epizod lękowy może zdarzyć się również każdej osobie i nie świadczyć o, o chorobie, o konieczności podjęcia leczenia. Natomiast jeżeli takie stany się powtarzają, to oczywiście należy podjąć jakieś kroki, żeby po prostu usunąć przyczynę cierpienia, bo też takie stany lękowe mogą wpłynąć na ograniczenie kontaktów z innymi ludźmi. Osoba też żyje w takim poczuciu zagrożenia, boi się, że kolejny taki napad może nastąpić. Lęk też może być przyczyną problemów w życiu seksualnym. Duże natężenie lęku przyczynia się do takich problemów jak problemy z utrzymaniem czy osiągnięciem erekcji, wytrysk przedwczesny, brak reakcji na bodźce seksualne czy trudności w osiągnięciu orgazmu. Często dzieje się tak dlatego, że dana osoba ma takie lękowe oczekiwanie niepowodzenia, jakby z góry spodziewa się niepowodzenia w swoim jakimś życiu seksualnym, w, w konkretnym kontakcie, w konkretnej relacji z jakimś partnerem seksualnym. Czasami też takie epizodyczne niepowodzenie, które mogłoby zdarzyć się każdemu z nas, jakaś przejściowa trudność, brak formy danego dnia, no na zasadzie błędnego koła, utrwalenia się odruchu warunkowego prowadzi do poważniejszej dysfunkcji. Często osoby z takim lękowym nastawieniem traktują też swoją sprawność seksualną jako taki miernik własnej wartości.